Ojciec Pio, stygmatyk, to jest mój taki duchowy tata. Od niego zaczęło się moje nawrócenie. I w moim zeszycie mam zapisane, że w nocy z ósmego na dziewiątego października dwa tysiące osiemnastego miałam dwa sny. W pierwszym śnie znajdowałam się w moim domu z, z moją mamą, z ojcem Pio i jeszcze z dwoma lub trzema osobami. Nagle spojrzałam na moje rękawy i zobaczyłam, że mają plamy z krwi. Wtedy się przeraziłam i spojrzałam na moje dłonie od wewnętrznej strony. Miałam niewielkie dziurki w dłoniach, z których wyciekała krew. To było dla mnie w tym śnie bardzo wzruszające i wstrząsające przeżycie. Wtedy natychmiast się obudziłam. W drugim śnie, w tym samym mieszkaniu, stałam przed obrazem z wizerunkiem Pana Jezusa. Oczy miał otwarte, ale tak bardzo, bardzo tak malutko. Po chwili, gdy się wpatrywałam w te oczy Jezusa, one się lekko rozszerzyły, a za chwilę zamknęły. Mnie to bardzo zaskoczyło. Po chwili Jezus z obrazu otworzył oczy i wyszedł z tego obrazu i usiadł obok mnie na łóżku. Byłam zszokowana, ale zaraz zapytałam go, który z obrazów, który miałam na ścianie, najbardziej mu się podoba. Na ścianach były różne obrazy w tym mieszkaniu. Pamiętam, że wskazał trzy obrazy, ale zapamiętałam tylko jeden. Z karuzelą na tle nieba. Po tym, jak mi odpowiedział, od razu się obudziłam. To był taki czas, kiedy ja bardzo dużo prosiłam Pana Boga o właśnie takie sny, o takie spotkania z niebem, po prostu takie świętych obcowanie. I dostawałam różne, różne obrazy, właśnie różne sny. Nie wszystko zapisywałam, bo było tego tak dużo, że dla mnie to było, z jednej strony to było bardzo niezwykłe i niesamowite, ale z drugiej strony to była taka, można powiedzieć, moja zwyczajna codzienność. Zwyczajna nie w takim sensie, że, że mogę powiedzieć, że to nic nadzwyczajnego, tylko mam na myśli to, że to było dla mnie tak oczywiste w tamtym czasie, że Pan Bóg do mnie na różne sposoby przychodził i mówił i pokazywał różne rzeczy, że no mi się wydawało, że ja nie muszę tego zapisywać, bo po prostu ja to doświadczam w, tam w każdego dnia, czasami w ciągu, w ciągu dnia czy wieczora, przeważnie wieczora, kiedy się modliłam na różańcu, ale nie tylko. Właśnie dostawałam dużo różnych takich obrazów. Wiele razy tam właśnie pokazywała mi się twarz Pana Jezusa, różnych świętych i to było dla mnie tak niesamowite, ale jednocześnie takie oczywiste w sensie takiego bliskiego obcowania z Bogiem. Może trochę żałuję, że, że wszystkiego nie zapisałam, ale teraz sobie pewne rzeczy przypominam i znalazłam zeszyt z zapiskami, także właśnie teraz chcę tutaj o tym opowiadać, więc jeśli chcecie słuchać więcej, to dajcie znać w komentarzu.